Jakub Zawistowski, last man standing. Pierwszy last man standing Ninja Warrior Polska kontra Michał Jusków.
No, ale to będzie starcie.
Tor drugi, pierwsza przeszkoda, tłoki równoważnie trzeba przejść tę przeszkodę za pomocą nóg.
Ależ pędzi teraz Michał Jusków, ale Kuba Zawistowski już obejmuje prowadzenie.
Ło!
Druga przeszkoda to trasa rowerowa.
A już na wiszącach okna, przepraszam, Zawistowski to już kończy te wiszące okna. To też przeszkoda doskonale znana z poprzednich sezonów.
Przeszkoda czwarta, bieg hydraulika. Już trzyma te rury Kuba Zawistowski, a próbuje Jusków gonić.
Do tej pory spacer hydraulika był w etapie finałowym, a teraz proszę, na torze drugim rozgrywki drugiej.
Czyli walka o półfinał i w tym półfinale zaraz może zameldować się Jakub Zawistowski, dziurawy most.
Ależ profesura, ależ profesura!
Jesteśmy.
Kuba Zawistowski, panie i panowie, to wielka przyjemność.
A Michał Jusków debiutant. Pamiętajmy, on i tak jak mógł, to dotrzymał kroku Kubie Zawistowskiemu.
I zobacz, jak Kuba czeka, bije brawo, oczywiście. Zadowolony z tego, co dokonał, ale czeka na swojego, już teraz nie rywala, już teraz partnera na torze.
No,
I doczekał się, brawo, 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 Michał Jusków, kapitalny debiut chłopaków.
gdyby być może z kimś innym rywalizował Michał Jusków, to byłby w tym półfinale, ale
Ale to jest właśnie cała magia wyścigów Ninja kontra Ninja.